Sprawie. Stoimy dzisiaj w obronie sędziów Trybunału Konstytucyjnego, ale nasz głos poparcia jest jednocześnie głosem sprzeciwu wobec kolejnych bezprawnych działań większości parlamentarnej w stosunku do Trybunału Konstytucyjnego. Uważamy, że to właśnie środowiska prawnicze powinny stawiać największy opór tego typu działaniom. I odczuwamy żal, że spór musiał przenieść się z płaszczyzny prawnej na ulicę, ale jak wielokrotnie powtarzał profesor Andrzej Zoll, rola prawnika kończy się tam, gdzie władza przestaje stosować się do litery prawa. A właśnie z taką sytuacją mamy do czynienia dzisiaj. Doszliśmy do etapu, kiedy pewne fundamentalne wartości, które są nam przekazywane przez naszych profesorów, sprowadzone są do roli nic nieznaczącej konwencji, którą można zmienić w ciągu jednej nocy za pomocą jednej ustawy i jednym podpisem. Dzisiaj wyrażamy nasze słowa poparcia dla pana profesora Piotra Tulei. Słowa poparcia dla osoby, której wybór do Trybunału Konstytucyjnego został podważony w ostatnich dniach przez prokuratora generalnego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobrę. I oczywiście akceptujemy legitymację prokuratora generalnego do występowania z tego typu wnioskami do Trybunału Konstytucyjnego, którą przyznaje mu bezpośrednio Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Ale w świetle postanowienia tegoż Trybunału w sprawie U8/15 ze stycznia 2016 roku, w świetle opinii Krajowej Rady Sądownictwa i wreszcie w świetle słów samego wnioskodawcy sprzed roku, uznajemy to za kolejną cyniczną i wyrachowaną próbę przejęcia pełnej kontroli nad Trybunałem Konstytucyjnym. Mówiąc o wniosku prokuratora generalnego, nie sposób nie odnieść się do całego spektrum problemu. Proszę Państwa, bowiem ataki na Trybunał Konstytucyjny rozpoczęły się już w 2015 roku. I preludium do tych całych igrzysk było nieprzyjmowanie ślubowania od legalnie wybranych sędziów przez nomen omen doktora nauk prawnych pana prezydenta Andrzeja Dudę. Później mieliśmy całą serię tak zwanych ustaw naprawczych, które wbrew apelom najbardziej znakomitych prawników w tym kraju, wbrew apelom najbardziej znakomitych gremiów prawniczych, były podpisywane bezrefleksyjnie przez głowę państwa. Większość parlamentarna postanowiła przejąć jedyną instytucję, która mogła stanąć na drodze bezprawnym i autorytarnym zapędom tejże większości. Drodzy Państwo, dzisiaj mamy do czynienia z Trybunałem, w którym zasiadają ludzie, których żaden szanujący się prawnik nie nazwie sędziami. Mamy do czynienia z Trybunałem, którego prezesem jest osoba, która na urząd została wybrana z pogwałceniem wszelkich procedur. Wreszcie mamy do czynienia z Trybunałem, w którym sędziowie przez duże S są wysyłani na przymusowe urlopy albo odsuwani od orzekania. I taki Trybunał będzie zajmował się wnioskiem prokuratora generalnego. Można to nazwać ironią losu. Można za Kaczmarskim nazwać to planowym niszczeniem gatunku.
Dlatego, drodzy Państwo, tak ważne jest, że udało nam się dzisiaj tutaj spotkać po to, żeby wyrazić nasz zdecydowany głos sprzeciwu. Po to, żeby krzyknąć: nie ma zgody na łamanie konstytucji i podstawowych zasad demokratycznego państwa prawa. I to tylko od nas zależy, czy w przyszłości będziemy mogli spojrzeć w lustro i powiedzieć, że Uniwersytet Jagielloński wykształcił nas na obrońców praworządności, czy na zwyczajnych prawników. Poprosimy teraz o zabranie głosu pana profesora Janusza Szwaja. Wielkie brawa.
No, witam wszystkich Państwa. Nie oczekiwałem, że tutaj werble zagrają na początek mojego wystąpienia. Zwłaszcza, że chciałem tu nawiązać do takiego jednego z tych haseł, które jest, już nie wiem, to niech nie żyje konstytucja, czy coś takiego, prawda? To jest szanuj konstytucję. To jest oczywiście hasło rzucone do nas wszystkich. W szczególności głównie do tych, którzy prawo stosują, to jest jasne. Ale ja mam troszkę inne spojrzenie niż koledzy konstytucjonaliści i trochę też nieco inne niż panowie i panie także, które jak zawsze dzielnie walczą. Mianowicie spojrzenie prawnika cywilisty, czy komercjalisty, trochę inaczej patrzę na to i chciałbym powiedzieć, że moim zdaniem tak, najpierw jak się zaczyna jakąkolwiek kwestię prawną podnosić, to należy najpierw zbadać, co się zdarzyło i co się powinno było zdarzyć. Uważam, że tamten wniosek jest napisany tak, jakby porządny adwokat tego nie zrobił, bo by najpierw zbadał, jak sprawa się rzeczywiście miała. I punktem wyjścia by było to, co się miało zdarzyć w Sejmie, to znaczy miano wybrać sędziów Trybunału Konstytucyjnego. W Konstytucji wprawdzie ogólnie, ale nie wystarczająco szczegółowo jest powiedziane, że po pierwsze wybiera się każdego sędziego indywidualnie, po drugie, <clears throat> że musi to być człowiek wykazujący wyjątkową wiedzę prawniczą. To jest trochę oczywiste.
A teraz bardzo proszę o zabranie głosu pana Macieja Pacha z Katedry Prawa Konstytucyjnego Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Szanowni Państwo, ja zacznę może od tego, że zacznę może od pewnej refleksji, która sprawiała, że dość długo wahałem się, czy tutaj przyjść. Antoni słusznie przedstawił mnie jako doktoranta z Katedry Prawa Konstytucyjnego UJ i to z jednej strony był argument przeciwko przyjściu, a z drugiej strony za przyjściem. Powiem, że jednak ten drugi przeważył, dlatego że nie chodzi mi tutaj o obronę konkretnych osób, tylko o obronę pewnej idei. Od razu zastrzegę, że reprezentuję tu wyłącznie samego siebie, ani nie studentów, ani nie doktorantów, ani nie katedry. Bo jak wiadomo, w ostatnim czasie pojawiają się wątpliwości co do tego, kto kogo reprezentuje.
W pierwszej kolejności zostanie odczytany list, który wystosował do nas profesor doktor habilitowany Fryderyk Zoll. Drodzy studenci, gromadzicie się tutaj, aby pokazać swój sprzeciw wobec zła, które dzieje się w Polsce. Otóż obecni włodarze Polski postanowili podważyć wybór trzech sędziów Trybunału Konstytucyjnego: profesora Marka Zubika, profesora Piotra Tulei oraz mecenasa Stanisława Rymara. Wniosek złożył minister Ziobro, niestety absolwent naszego wydziału. Rozsądzić go mają wybrane przez PiS osoby, w tym jednak powołana na urząd sędziego Trybunału z naruszeniem konstytucji. Wyznaczyła ich do tej roli, w tym siebie, osoba sprzecznie z konstytucją mianowana prezesem Trybunału. Złożono ten wniosek po to, aby podważyć status legalnie wybranych sędziów Trybunału, aby wyglądało tak, że co do wszystkich są wątpliwości. Nielegalnie wybrani mają zrównoważyć się w ten sposób z prawdziwymi sędziami. To może stać się tylko przez uderzenie w nich. Polska rozpada się nam w oczach. Zniszczono Trybunał Konstytucyjny, z którego mogliśmy być dumni. Był to jeden z najważniejszych trybunałów w Europie, o ogromnym prestiżu. Z tego już nic nie zostało. To także wasz kraj, drodzy studenci, się rozpada. Wy także musicie stanąć w obronie instytucji i w obronie osób krzywdzonych. Profesor Piotr Tuleja, profesor naszego uniwersytetu, to jeden z najwybitniejszych polskich konstytucjonalistów. Jest świetnym sędzią Trybunału. Nie gódźmy się na bezprawie, nie gódźmy się na niszczenie podstaw naszego porządku prawnego. Po Trybunale przyjdzie czas na sądy. Nie można sobie powiedzieć, to mnie nie dotyczy. I nie można się bać, trzeba zaprotestować głośno. Nie bójcie się. Przyszli prawnicy, którzy się będą bali wystąpić przeciwko złu, nie mogą być prawnikami. Prawnik to zawód odpowiedzialności za państwo i prawdziwą sprawiedliwość, w odróżnieniu od tej z nazwy jednej partii. To prawnicy muszą jej bronić, bo inaczej ich zawód nie ma żadnego sensu. Młodzi ludzie stali do tej pory na uboczu sporu, który rozpala Polskę. Różne są tego przyczyny, ale najgorętsze miejsce w piekle zarezerwowane jest dla tych, którzy w czasie najgłębszego moralnego kryzysu zachowali obojętność. Taki czas nadszedł i nie można stać z boku. Dźwigamy wszyscy los naszej ojczyzny. Rozstrzyga się teraz, czy pozostaniemy częścią Zachodu z jego instytucjami, stosunkiem do prawa, czy też wpadniemy w otchłań orientalnych satrapii.
To od nas zależy. Bierność niszczy Polskę. Dziękuję, że tu przyszliście, bo wasza obecność daje nadzieję. I przyjdźcie znowu i znowu, aż odzyskamy państwo prawa. Bez niego demokracja jest niemożliwa i staje się tylko sloganem. Jesteśmy solidarni z trzema sędziami, profesorami Tuleją, Zubikiem i mecenasem Rymarem. Są oni symbolem prawdziwego Trybunału i państwa prawa. Brońmy sądów i ich niezawisłości. Czy to się uda? Zależy od siły naszego sprzeciwu. Podpisano Fryderyk Zoll.
Dzień dobry. Po pierwsze chciałem przeprosić za mój głos, ponieważ jestem bardzo przeziębiony, ale stwierdziłem, że nie mogę sobie odpuścić tej okazji. A druga sprawa jest taka, że chciałem się przedstawić, ponieważ przeczytałem wczoraj komentarz pod artykułem poświęconym dzisiejszemu wydarzeniu, aby spisywać nazwiska wszystkich osób zamieszanych w to wydarzenie. Także ułatwiam sprawę. Nazywam się Marcin Barczyk i przystąpię do odczytania listu pana doktora habilitowanego Bartłomieja Swaczyny. Drodzy Państwo, studenci i studentki, począwszy od lat 80. XX wieku budowaliśmy państwo prawa. Proces ten nie zawsze przebiegał w sposób optymalny, jednak jego rezultatem były niezaprzeczalne osiągnięcia. Wśród nich należy wymienić utworzenie takich instytucji jak Naczelny Sąd Administracyjny, Trybunał Konstytucyjny, Krajowa Rada Sądownictwa czy zagwarantowanie niezależności sądów i niezawisłości sędziów. Osiągnięcia te wkrótce zostać mogą zniweczone. Tuż po wyborach, które odbyły się jesienią 2015 roku, rozpoczął się proces sprzecznego z konstytucją przejmowania przez aktualną większość parlamentarną Trybunału Konstytucyjnego. Z niedowierzaniem obserwowaliśmy jego poszczególne etapy obejmujące m.in. odmowę przyjęcia przez prezydenta RP ślubowania od prawidłowo wybranych sędziów Trybunału, wybór i nocne zaprzysiężenie trzech sędziów, które miały zająć miejsca w Trybunale już wcześniej obsadzone, serię ośmiu ustaw mających za pomocą rozmaitych, często jawnie niekonstytucyjnych rozwiązań proceduralnych uniemożliwić Trybunałowi funkcjonowanie. Jako kolejny element owego pełzającego ubezwłasnowolnienia Trybunału Konstytucyjnego jawi się skarga prokuratora generalnego kwestionująca ważność dokonanego w 2010 roku wyboru trzech aktualnie sprawujących urząd sędziów Trybunału, profesora Piotra Tulei, profesora Marka Zubika i Stanisława Rymara. Uzasadnienie tej skargi nie wytrzymuje krytyki i nie może zostać inaczej określone niż jako kuriozalne. Podważa ono prawidłowość praktyki wyboru więcej niż jednego sędziego Trybunału stosowanej od 1997 roku. Praktyki, której zgodność z prawem nigdy nie budziła najmniejszych wątpliwości, także ze strony polityka obecnie sprawującego urząd prokuratora generalnego. Skarga ta musi zatem być postrzegana jako bezprawny krok w stronę ostatecznego przejęcia kontroli nad Trybunałem Konstytucyjnym przez obecną większość parlamentarną.
Ubezwłasnowolnienie Trybunału Konstytucyjnego jest zjawiskiem dramatycznym i powinno spotkać się ze zdecydowanym sprzeciwem ze strony społeczeństwa. Najprawdopodobniej nie jest to jednak ostatni krok obecnej większości parlamentarnej godzący w fundamenty państwa prawa. Świadczą o tym chociażby zapowiedzi zmian zasad powoływania i funkcjonowania Krajowej Rady Sądownictwa, zmierzające do podporządkowania tej instytucji parlamentowi, czyli w istocie politykom. Podążamy prostą drogą w kierunku poddania sądów władzy wykonawczej i ustawodawczej. Wobec osłabienia czy wręcz zwasalizowania władzy sądowniczej jako obywatele staniemy się bezbronni wobec poczynań państwa godzących w nasze prawa i wolności. Na to nie może być zgody. Nie można biernie przyglądać się realizacji tego przerażającego scenariusza. Dlatego w pełni solidaryzuję się z państwem w proteście przeciwko niszczeniu tak fundamentalnych wartości dla naszego społeczeństwa jak państwo prawa. Niszczenia, którego przejawem są między innymi skarga kwestionująca legalność wyboru na sędziów Trybunału Konstytucyjnego profesora Piotra Tulei, profesora Marka Zubika i Stanisława Rymara. Jako nauczyciel akademicki jestem dumny z państwa jako studentów Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego. Odwaga i determinacja w zabieganiu o dobro wspólne jest dzisiaj bezcenna. Podpisano doktor habilitowany Bartłomiej Swaczyna.
Dzień dobry Państwu. Idąc za tym, co powiedział mój kolega, kieruję to do autora postu, o którym kolega raczył wspomnieć. Ja się nazywam Wojciech Jarczyk. Proszę nie wysilać się zbytnio z szukaniem mojej tożsamości. Mam przyjemność odczytać krótkie, ale rzeczowe i bogate w treść oświadczenie profesora Jerzego Stelmacha. Popieram protest Studenci Murem za profesorem Tuleją, profesorem Zubikiem oraz sędzią Rymarem, uznając wszczęte przez prokuratora generalnego postępowanie za przekroczenie kolejnej z, jak mogłoby się wydawać, nieprzekraczalnych granic. Przykro mi jest tym bardziej, że autor owego wniosku jest absolwentem wydziału, na którym pracuję od 40 lat.
Ja na koniec chciałbym się odnieść do planowanej reformy ustroju sądownictwa, która ma wprowadzić czynnik społeczny kontrolujący działalność sądów. W Sądzie Najwyższym ma powstać Izba Dyscyplinarna składająca się z czynnika społecznego właśnie. Członków Krajowej Rady Sądownictwa ma wybierać Sejm. Na mocy nowych ustaw partia rządząca zyska instrument nacisku na każdego indywidualnego sędziego, przez to na każdego z nas.
Z pewnością wśród nas tu zebranych są osoby, które planują wykonywać w przyszłości zawód sędziego i szczególnie dla was ważne jest to, by misja, jaka wiąże się z tym zawodem, mogła być wykonywana w sposób niezawisły. Cytując przemówienie pierwszej prezes Sądu Najwyższego, profesor Małgorzaty Gersdorf, będziemy mieli sądy ludowe, upolitycznione, bo w razie czego skład mieszany w Izbie Dyscyplinarnej usunie z urzędu każdego, kto się nie zgadza z poddaniem prawa potrzebom bieżącej praktyki i woli politycznej. W tym oświadczeniu pierwsza prezes Sądu Najwyższego apeluje do sędziów o jedność, odwagę i o sprzeciw wobec praktyk obecnego rządu. I o tę jedność my wszyscy powinniśmy się postarać, bez względu na różne sympatie polityczne, różne poglądy na kwestie gospodarcze, społeczne. Właśnie nasze środowisko studentów prawa, prawników powinno piętnować każde naruszenie konstytucji oraz jednoznacznie potępić naruszenie zasad państwa prawa oraz ingerencji w trójpodział władzy bez względu na to, kto ich dokonuje. Skończyło się to bowiem już utratą niezależności przez organ chroniący konstytucyjności między innymi ustaw, a skończy się jeszcze utratą niezawisłości sędziowskiej. Wszystkiemu temu towarzyszą absurdalne i populistyczne uzasadnienia. Sprawa dotyczy naszych fundamentalnych praw i wolności oraz wartości, bez których nie można mówić o demokratycznym państwie prawnym. Jeżeli dla kogoś pewne kwestie pozostają niejasne, zapraszamy na wykłady konstytucjonalisty, sędziego Trybunału Konstytucyjnego o najwyższych kwalifikacjach, co nie jest w dzisiejszych czasach tak oczywiste, prawnika o niepodważalnym autorytecie i klasie, naszego profesora, doktora habilitowanego Piotra Tulei. Wymienienie tytułów naukowych jest tu nieprzypadkowe. Na koniec zacytuję jeszcze dalej profesor Gersdorf. Jeżeli mamy bronić prawa, to nie ma lepszego momentu niż teraz. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dziękujemy Wam bardzo serdecznie za to, że pojawiliście się dzisiaj pod Collegium Novum, po to, żeby wspólnie z nami zamanifestować nasz sprzeciw wobec kolejnym bezprawnym działaniom władzy. Przy okazji prosimy, nie traćcie nadziei, a ponadto my nie składamy broni, bo pojawiła się nowa inicjatywa utworzenia grupy studentów prawa i absolwentów Wydziału Prawa i Administracji, którzy zajmą się szeroko pojętym edukowaniem społeczeństwa w zakresie świadomości prawnej, tego, czym jest demokratyczne państwo prawa i dlaczego takie instytucje jak Trybunał Konstytucyjny są w nim po prostu niezbędne. Wszystkich, którzy chcieliby się włączyć w tego rodzaju inicjatywę, serdecznie zapraszam do kontaktu z nami. Będziemy w tym zakresie działać. Korzystając jeszcze z okazji, chciałem zaprosić Na niedzielę, na godzinę 14, na manifestację na rynek główny, w której bierze udział również nasz profesor, pan Fryderyk Zoll, w obronie sędziów. Dziękuję wam bardzo, że byliście i do zobaczenia.